Się klikło. Masakra. No ale już tutaj jesteśmy. O, dzień jest.
Potrzebujesz transportu? Dokąd chcesz jechać?
To Falkreath.
Właź na wóz i spadamy.
No. Teraz to się dobrze klikło.
Wkrótce będzie niezły upał.
No już jest nawet. No właśnie tutaj chciałem się dostać. Idziemy. I idziemy y, po nasze zajebiste itemy. Cisza bracie jest hasło, tak? No. To można tak powiedzieć. O, są te zajebiste drzwi.
Co jest muzyką życia? Witaj w domu.
Siemano. Elos. Wchodzimy. Wow, myślałem, że jakieś kurde itemy nam już dają, ale nie, to nie tutaj, tylko tu od niej dostaniemy.
A, w końcu. Mam nadzieję, że miejsce ci się spodobało.
O.
Cóż, właśnie rozpoczynasz nowe życie w Mrocznym Bractwie. W końcu jesteśmy już rodziną.
Wow.
To, jak widzisz, nasze sanktuarium. W całym Skyrim nie ma bezpieczniejszego miejsca. Rozgość się. Hmm, tak, cisza do ciebie pasuje. Tworzy aurę tajemniczości.
Haha.
Dobra, omówmy interesy. Właśnie dopracowuję szczegóły jednej roboty dla ciebie, ale na razie porozmawiaj z Nazirem. Pewnie ma dla ciebie jakieś szybkie kontrakty. Niedługo przybędzie nocna matka, a sprawy z pewnością przybiorą interesujący obrót.
Spoko.
A, jeszcze jedno. Prezent powitalny.
No, no to czekamy.
Zbroja Mrocznego Bractwa.
To nie tylko zbroję dostaniemy.
Niech dobrze ci służy w twoich przygodach.
Odblokowane osiągnięcie. <laughs>
Nie omieszkaj przywitać się ze swoją nową rodziną.
Zbroja, buty, rękawice, kaptur.
Nie mogę.
I patrzcie się. Strój. Buty mroku. Yy, pozwalają naszą, noszącemu cicho się poruszać. Zajebisty kaptur. dwadzieścia obrażeń więcej. Zajebisty to jest właśnie. Rękawice, podwójne obrażenia. I oczywiście zbroja mroku. Odporność na trucizny pięćdziesiąt procent.
To chyba wszystko.
Się doczekać, by cię poznać.
Jeszcze. Odegraj tę część, gdy on próbuje kupić nieco słodyczy.
Wyglądamy tak trochę dziwnie, ale...
Dobrze, dobrze, poczekaj. O, taka ładna dziewczynka.
Ale trudno.
Czy dziecko chciałoby cukiereczka? O tak, a może czekolady? O tak, proszę, dobry panie.
Wykonamy pierwszego questa.
Więc to ty jesteś nowym nabytkiem naszej malejącej, dysfunkcyjnej rodzinki?
Mama i tata zostawili sama, więc jestem bardzo głodna. Znam skrót do sklepu z cukierkami.
Sporo o tobie słyszeliśmy.
Tą uliczką.
Daruj sobie konwenanse.
<laughs>
Nie mam zamiaru bratać się z kimś, kto już jutro może być martwy. Jeśli po kilku tygodniach wciąż będziesz oddychać, jestem pewien, że zostaniemy najlepszymi przyjaciółmi.
Nie ja.
Naprawdę? Cóż, okazuje się, że mam kilka długotrwałych kontraktów, których jeszcze nie mieliśmy okazji wypełnić. Nowe spływają od czasu do czasu. Będę ci je przydzielał w miarę, jak będą stawać się dostępne. Możesz wykonywać je bez pośpiechu.
Spoko.
Istotnie, to niezbyt prestiżowe zabójstwa, jeśli mam być szczery, a do tego niskopłatne. Przynajmniej dadzą ci jakieś zajęcie, po prostu je wykonaj. Nie ma żadnych ograniczeń czasowych, cele nigdzie się nie wybierają. Możesz zgłaszać wykonanie zadania każdorazowo, albo poczekać, aż zostanie wyeliminowana cała grupa celów. Wybierz, co bardziej ci pasuje.
Dobra.
Owocnych łowów. Wciąż tu jesteś? W czym problem? Cóż, w takim razie zaczynajmy. Mam w tej chwili trzy dostępne zadania. Twoimi celami są żebrak Narfi, były drwal imieniem Enodius Papius oraz Beitild, szefowa kopalni.
Gdzie ty jesteś?
Gdy wypełnisz te kontrakty, zobaczymy, czy będę miał dla ciebie coś jeszcze.
Dobra.
Powodzenia i spróbuj nie dać się zabić.
Witaj, bracie, witaj w naszym sanktuarium. Boru dołącząc do nas, zapewniam cię.
Idziemy. Żeby zajebać go. Pewnie łatwe na razie są te questy. Dobra. O matko. Aha. Dobrze, żeśmy ten teren y, zbadali, przynajmniej już nie będziemy musieli tym wozem jechać. Ej, to jednak poszczęściło się nam. Ale cóż, idziemy. Szybko to zrobimy i będzie spokój.
Na niebiosa, skaldzie. Kogo przestraszymy naszymi starymi ranami bojowymi? Już nie jesteśmy żołnierzami.
No to...
Nie mogę się dobrze wyspać, niezależnie od tego, ile w siebie wleję.
Dobra. Skąd by ją tu zabić? Ty, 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 gdzie uciekasz? I... Oj, nie trafiliśmy. Oh yeah. Idziemy dalej. Co teraz? Teraz tutaj. No nie możemy, bo... Dobra, to już nas nie powinno nic trzymać. Idziemy. Idziemy. Dosyć łatwy ten quest.
Ale nocna matka jest matką wszystkiego.
Gadaj tak dalej, mały człowieczku, a zobaczymy, na kogo spadnie.
Gdzie on jest? O Boże, gdzież... Tu.
Udało ci się już porozmawiać z Astrid? Jest przy basenie, witając nocną matkę i tego jej małego trefnisia. Ma dla ciebie kontrakt. Wróć do mnie, gdy już to zrobisz.
Boże, a czemu nie mogę teraz? Ale w kółko. Nie tu. Ach,
Z racji tego, że jesteś strażnikiem, zostanie ci okazany stosowny szacunek.
tu jest.
Rozumiesz, mężu?
Ha.
Och tak, tak, tak! Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Wyjaśnijmy sobie jedno. Ja jestem przywódczynią sanktuarium i moje słowo jest prawem.
No.
Rozumiemy się?
Och tak, pani! Doskonale. Ty tu rządzisz.
No i jesteś. Dobrze. I tak miałam dość rozmów z tym mamrocącym głupcem. Musimy coś omówić.
Tak, rzeczywiście. Musisz udać się do Markartu i porozmawiać z pomocniczką aptekarza. Znajdziesz ją pewnie w Wiedźmim Wywarze w godzinach otwarcia sklepu. Dziewczyna jest gadatliwa i chce zamordować swego byłego kochanka. Wygląda na to, że przeprowadziła czarny sakrament. Na imię ma Muiri. Porozmawiasz z nią, ustalisz kontrakt i go wypełnisz.
Spoko.
Dobrze nas reprezentuj, bracie.
Idziemy teraz do tego cwela. Ups.
Udało ci się już porozmawiać z Astrid? Jest przy basenie, witając nocną matkę i tego jej małego trefnisia.
Oh my god.
Ma dla ciebie kontrakt. Wróć do mnie, gdy już...
Przecież... Aha, nie klikłem tamtego. Chodź szczuro.
No i jesteś. Dobrze. I tak miałam dość rozmów z tym mamrocącym głupcem. Tak, musisz udać dziewczynę na imię ma Muiri. Zrób wszystko, czego... Ponieważ to twoje pierwsze zadanie, pozwolę ci zatrzymać wszystko, co zapłaci Muiri. Z pewnością nie będzie szczędzić grosza.
I powiedział temu człowiekowi, <laughs> to nie Horker, to moja żona.
Zawsze dobrze płacę.
<laughs>
Dobra.
Zajmij się kontraktem Muiri.
Och, tak, pan.
Będzie więcej. Przy...
Jesteś szefową.
Porozmawiaj z Muiri. Ja muszę zająć się nocną matką.
Na razie.
Dobra, dobra.
Tak wiele kont... Oczywiście, słyszałem, że kopalniany biznes jest okrutny, a godziny pracy zabijają. Mógłbym tak cały dzień. Oto twoja zapłata.
Dzięki.
Idź.
Wow, dwieście pięćdziesiąt złotych. Eee, czekaj. Zabij Spurgisa, zabij tego. Idziemy pomówić. Z tym. Mój coś tam. Albo czekajcie, może zabijemy kogoś. Hmm. Zabijemy. Wykonamy wszystkich, żeby zabić. Dwóch musimy zabić. Dobra, to wykonamy sobie to. Od razu dwóch, żeby już gościa mieć spoko lightowo. Dobra, gdzie teraz mamy iść? Będziemy z buta musieli tam iść, ale jest trudno.
Wychodzimy. Ło kurde. O żeż ty, co ja zrobiłem? Ha.
W Pękninie miało miejsce morderstwo. Chodzi o staruszkę, która prowadziła sierociniec.
Dobra, wiem, ja ją zabiłem i co? Tu na razie jeszcze nic nie mamy. No, szybko. Trzeba ją wreszcie zabić. Znaczy, co ja mówię, ją czy tam jego, nie wiem nawet. Kogo tam nawet sprawdzę. Jakiegoś gościa, Nemidiusa. No, chodźcie. No, dawaj. Taki koks. Po sprawie. Ja myślałem, że wilki.
Wiemy, kim jesteś, więc lepiej chodź z nami po dobroci.
Nie wiem, za kogo mnie bierzesz, ale
O matko, ile jeszcze.
mam to gdzieś.
Nie mam czasu na te głupoty. Chodź po dobroci.
Idziemy. Zabić gościa. Się idzie do niego już. Jest. I... What the fuck?
Oszczędź mnie! Błagam!
Nigdy. Dobra. Teraz tego. Zabij Murphy'ego. Murphy gdzieś tam jest.
Dobra. Wow. Co to jest? Przecież ja chcę zabić Narfiego. Ale nas w konia zrobili. Nie popatrzyłem za dobrze. O, tutaj jest zajebiście ładnie. No i git. Teraz wracamy. Dobra, idziemy. Czekajcie.
Zajmij się kontraktem Muiri. Będzie więcej, przyrzekam.
Dobra, dobra. Wow, jaka czysta woda, można się okąpać. Idziemy.
Co? Jak poszło? Z... Moje gratulacje. Udało ci się z zimną krwią zamordować wychudzonego żebraka. Wrogowie powinni przed tobą drżeć. Oto twoja zapłata.
No raczej. Dzięki.
Powodzenia i spróbuj. Dobrze, mam nadzieję, że udało ci się mieć na baczności w tym tartaku. Te drzazgi i zardze...